Dawaj pismo. Walczyłem z tobą, kurwo. Pismo, walczyłem z tobą. Dawaj, kurwa. Bo dobry jestem, dobry w te klocki.
Ale nie no, sorry szefie, ja nie chciałem, to nie o to chodzi.
Krótkie, przy mordzie, krótkie dwa strzały. Trzymam uderzenia klienta. Odbijam. Walę, proszę taką walę. Proszę, nie, proszę nie uciekać, tylko pokazuję, chcę pokazać. Chodź tutaj.
Nie, nie, ja to się nie.
Walę tu, w klatkę walę, klienta. Żaden klient nie ma prawa. Najlepiej
Nie ma prawa, nie.
podnieść się, ani nic, nic.
Nie. Gdzie? Do, do szefa?
Walę go, trzymam na, na tak trzymam, walka. Przeciwnika wyczuwa. Ubijam i w klatę go walę. I
A to jakieś takie, jakieś takie ciosy własne, czy to takie
prywatne.
Ciosy własne to czarne,
prywatne ciosy?
Prywatne. Bo bez prywatnych ciosów
czarne ciosy są.
Prywatne ciosy.
zginiesz, zginiesz człowieku, zginiesz, bez prywatnych ciosów zginiesz.
To taka technika, co nie?
To jest taka technika
Ale to jaka szybka?
bardzo szybka.
Szybki jest.
A jak szybka?
Mózg, mózg.
Czarny jest szybki.
O, to
Czarny, powiedz jaki szybki jesteś.
Bardzo szybki, bardzo szybki, bardzo szybki.
Ale rozpierdam. Mury wal.
Ma, mury wali.
Stupy.
Mówi, że pistolet to tak rozpierdala.